Back. Time and time waits for no man, and I ain't got time to shake your hand. Get that style check, put it in pocket till I get back.
No hej, cześć, witajcie tak po długiej dość przerwie. Długiej, no załóżmy długiej, ponieważ długo już nie nagrywałem i trochę czasu minęło, no i trudno. Uciekamy gdzie się da, mam nadzieję, że szybko tego nie schrzanię. Tak jak moje wcześniejsze próby. Dobra, odkąd, nie wiem, dawno już zamówiłem pop filter i dawno już on przyszedł, a na razie nic nie nagrałem. So sad face. No ale trudno, teraz już jest, jest fajnie i uciekamy. I ogółem wow, survival games, co tu się dzieje? Ech, nic, po prostu ktoś tam był na Skype'ie, do kogoś mogłem napisać, ale nie no, jest dwudziesta druga. Niby jest ten weekend, ale nie, tam wolę sam. Tak, wolę sam. I okej, teren czysty. Fajnie, że tu jest dużo miejsc do zwiedzenia. Fuck, ktoś tam był. I miał miecz. Wow. A ja bym nie miał szans. Kurde, już myślałem, że będzie czysto. Ale nie, no bo po co, nie? I okej, nie ma tam nikogo. O, jest coś. I pułapka. Albo jeżeli nie, no to i tak nie warto wpadać, bo... Mm, byłem już na takich miejscach, gdzie niby o, mm, super normalne wejście. Wchodzisz, no a tam nagle nie ma wyjścia i duba. Dupa i kurde. Słabiutko to jest. Słabo. I ośmiu graczy zostało. Tam już kogoś widzę. Okej, jakoś mi się to udało wejść. Tylko że tu ktoś był. Dobra, nikogo nie ma. Super, zaraz umrę z głodu. I nie będzie wspaniale. Holy shit. Gdzie tu iść? Gdzie tu iść? Szybko, ratunku, gdzie tu iść? I... O, serio. Mm. Czy da się to jakoś na... O, fuck. Czy da się jakoś tutaj na górę wejść? Mm, mm. O. Jest. Jest jedzenie i teraz co jest lepsze? To pół mi daje. No, jeden ciul. Okej. No dobra, załóżmy, że coś to nam dało, ale gówno. Dalej mamy pięć głodu, super. Tylko cieszy mnie to, że tutaj widzę, że nikogo nie było, co jest radością mą. I tun, tu, tu, tun, tun, nie ma żadnej skrzyni. Kurde mać.
Hmm. Ogółem czemu tak mało filmików było? Ponieważ, ponieważ, ponieważ... LOL. Tyle wam powiem. LOL mnie wciągnął i trochę sobie pogrywałem. Ogółem dużo sprawdzianów miałem, to też trochę było tym spowodowane. Trzeba się było uczyć, a jak już miałem wolne, to nie chciało mi się i oglądałem po prostu seriale. Więc no, tyle mam na swoje usprawiedliwienie. I co tu jest grane? Nigdy kogo tu nie ma. Kurczę blade, dajcie panowie mi coś do rozwalenia. Ech, nie ma skrzynki. O, jest. O, super, gold apple. Już jest dobrze, a dobra, żeby nie było. Jesteśmy na złoto. W ogóle mam zmianę skina ze, ze względu na fun, for fun. Chyba. Tak. Nie wiem, ogląda ktoś może Family Guy, jeżeli nie, no to polecam. Jest to charakterystyczny strój dla Stewie, Stewie, Stu, o Jezus Maria. Nie wiem, już przez jakiś okres niestety nie oglądałem, ale ogółem Steve, pisze się Steve Griffin. O, tam jest skrzynka. Jest, mój Boże. Teraz tylko proszę was o... O, jak to się mówi? Kra- workbench. Oh. Nie no, może mi się uda. O lol, tak to na pewno. Jakoś mi się udało. Już nie. Lol, o, tu musi być skrzynka. Nie ma! Co? Chyba sobie jaja robicie. Tylko, że, że, że potrzebuję workbench, workbench. Oddam duszę za workbench. No. Super, fajnie, że mam dużo jedzenia. Nie ma tu nikogo. Co to jeszcze do jedzenia jest tutaj? Okej. Teraz w poszukiwaniu workbencha. Um, tamci pewnie już są mega cool extra. Tylko ja nie jestem mega cool extra. Dawać pokazać się. No bez jaj. Kompas nie pokazuje na nic w tym domu, więc idziemy. Tak, tu powinien być, ponieważ wcześniej tu grałem.
O, diament. Fajnie, ale jeden co mi to tam da. Ludzie opuszczają arenę. Fajnie, fajnie jesteście. O. Ojej, ile tego mam już. Gin, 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 gin. No dobra, przyszedł ziomek dodatkowo i mnie za... O, słuchajcie, jakaś fajna nowa arena. Tylko widzę, że jest tutaj jakby ten chyba plugin czy coś tam związany jak jest na Hive M C U. A co tam? Jesteśmy na Grove Street w G T A San Andreas. I to są te właśnie super mega. A nie, dobra. Bo gdzieś tam było na, właśnie na Hive'ie, czy gdzieś tam właśnie ten patent z y, tymi, że to była skrzynka. Ktoś to znalazł, miał skrzynkę. I trzeba tu uciekać, ponieważ jest to chyba tam jedna z mniejszych mapek. W poszukiwaniu skrzynek. O! Co już tu jest lotnisko? Kto chce być w moim gangu? Pisze jeden, dwa, trzy. trzy, dwa, jeden. Tram, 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 tram. O, jednak ja już długo nie ten. Nie renderowałem filmów. O. Jej. Tyle wygrać. Ha, gdzie tu można iść? Tu mamy super wspaniały budynek z piasku. Tu mamy wejście do mega super ekstra budynku. I mamy tutaj pomieszczenia, w którym jest siekierki. Dużo siekierek. Fajnie, dzięki. Fajny telewizor. Mm. No tu już skrzynki nie ma, nie, bo po co? Ech, idziemy. Ogółem, czy mieliście kiedyś noc na Survival Games, Survival Games? Bo ja sobie szczerze mówiąc nie przypominam. Aha. Myślałem, że kolejna pułapka. Chociaż jakby się wpadło, to rzeczywiście byłaby to pułapka. Bez perełek by byłoby ciężko. Lepiej nie. Lepiej nie ryzykować. I co to już? Fuck. Dobra, idzie, idę z tego lotniska, ponieważ przynosi... O. Nie przynosi mi pecha, po części. Nie no, nie mam nawet jednego mieczyku.
Kurczę, bladę. Och. Jesteśmy na tym charakterystycznym moście, którego sobie nie przypominam. Ale on jest on charakterystyczny dla G T A San Andreas. Grę, w którą chyba każdy głupi grał. Tak jak myślałem, ale pewnie jest już wyżebrana. LOL. Spadłem. Mmm. Wychy. Czemu? O, tu jest skrzynka ukryta i... Jej! Znowu workbench, workbench. Gdzie jesteś, kochanie moje? Gdzie jesteś? Lol. Szczerze, tu nikt nie wszedł jeszcze. Nie wiem, po cholerę jest ta skóra. Seryjnie, nie wiem. Ale wiem, że coś wygram. Wygram to. Czuję to. Aha, tak, tutaj lecimy w kulki. Sądząc po tym, że patrzę, że są to słabi gracze, sądzę. To są właśnie na... Nie na spawnie, ale gdzieś tu się kampią. Tylko czuwają, aż w końcu tutaj przyjdę. A ja zdążę zrobić mieczyk. Dobra, jestem. Uff. Hmm, gramy w G T A San Andreas w Mindfuck. Zostało jeszcze trzy gracze razem ze mną. Mm. Spawn. Mhm, to sobie idź. Nikt nie będzie narzekał. Sądzę, tak mi się wydaje, że tu jest większość skrzynek jeszcze nie pootwieranych, ale co tam? Mm. O, tu jest. Wel-, wielkie wejście na most epicki. Epic Star Beach Please. Dobra, trochę tam pochodziłem i sądzę, że mają sojusz i postanowiłem, że pójdę drogą kompasa, czyli coś, z czego nie korzysta praktycznie nikt. Praktycznie. I poklepię ich. Najwyżej umrę szybciej. Mam golda? Nie mam golda. Ach, co za pech.
Mm-mm, tam są. Wow. Nie miałem szans. Albo to był lag, albo on miał jakiegoś cheata. Cześć.